Drodzy widzowie, można śmiało powiedzieć za Mickiewiczem, przywrócono nam wreszcie dziady, a raczej sami je sobie przywróciliśmy. Wznowiliśmy sobie, my, wrocławska publiczność, widzowie, aktorzy i twórcy pierwszych takich dziadów w historii całego teatru, dziadów bez skrótów w reżyserii Michała Zadary, które zostały ściągnięte z afisza Teatru Polskiego we Wrocławiu i zaczęły żyć własnym życiem. Nie wiem, czy jest w historii teatru podobny fenomen, żeby publiczność wykonała taką gigantyczną walkę z organizatorem i dyrekcją macierzystego teatru, domagając się od ponad czterech lat powrotu jego wysokoartystycznego, a zagranego zaledwie pięć razy spektaklu. Spektaklu nieosadzonego jeszcze w zbiorowej i kulturowej świadomości. Arcyspektaklu bezprecedensowych wrocławskich dziadów. Żeby publiczność z taką miłością walczyła o powrót aktorów do miasta. Dziady z wielu względów niechciane dziś w Teatrze Polskim we Wrocławiu, a stworzone tam za dyrekcji Krzysztofa Mieszkowskiego w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące szesnastego, w latach niekwestionowanej świetności Teatru Polskiego we Wrocławiu, wyszły teraz same w miasto i za sprawą zdeterminowanych wrocławian, publiczności, odnalazły nową, piękną przestrzeń w Instytucie Grotowskiego, a ze środków Urzędu Miasta Wrocławia zostały w całości sfinansowane. Na ten moment realizujemy Dziadów części trzeciej ustęp. Inicjujemy tą koncertową częścią nasze dalsze działania, które doprowadzą nas w końcu, o czym wciąż marzymy, do wznowienia kompletnych czternastogodzinnych Dziadów w całości. Jesteśmy zatem na początku drogi, ale ogromnie wiele już się zadziało. Chodzi o to, że bez sprzęgnięcia się wspólnotowej energii, bez gigantycznej, entuzjastycznie budowanej dziadowskiej wspólnoty, bez realnego zaangażowania się w sprawę wielu konkretnych osób, bez kulturowej świadomości bardzo konkretnych i wyjątkowych urzędników, o jaki spektakl i o jaki teatr w tym mieście toczy się gra, nic ważnego w sprawie wrocławskich dziadów nadal by się nie zadziało. Publiczność Teatru Polskiego we Wrocławiu wznieciła gigantyczny ogień. Fundacja The Right to Art podtrzymywała go i przez lata rozpozna- rozpalała nim kolejne publiczne instytucje, które jako nieliczne rozpoznały i uszanowały jedno z najpiękniejszych, wręcz źródłowych pragnień swoich mieszkańców. Uczestnictwa w sztuce teatru, która ma moc społecznej, wspólnotowej przemiany.
Dlatego trzeba to jeszcze raz zaznaczyć. Wrocławskiego teatralnego cudu, pomimo naszego wielkiego zaangażowania i determinacji, nie udałoby się nam, publiczności, zmaterializować bez wsparcia Instytutu Grotowskiego, reprezentowanego przez jego dyrektora Jarosława Freta, oraz finansowania przez Urząd Miejski Wrocławia, a także pełnej akceptacji idei przez prezydenta miasta Jacka Sutryka, dyrektora Departamentu Spraw Społecznych Bartłomieja Świerczewskiego oraz dyrektora Wydziału Kultury Jerzego Pietraszka. Wcześniej jeszcze zbudowaliśmy Komitet Honorowy do spraw wznowienia DZIADÓW dwa tysiące dwudziestego. Wśród wielu osób wspierających nasze działania są twórcy spektaklu Michał Zadara, Robert Rumas, Marta Streker, a także Olga Tokarczuk, Paweł Łysak, Dariusz Kosiński, Tomasz Kireńczuk, Marcin Hamkało czy Tomasz Lulek. To naprawdę wielkie wspólnotowe dzieło. Dajmy się dziś ponieść poetyckim frazom sprzed dwustu lat. Frazom, które mówią wprawdzie o konkretnej historycznej rzeczywistości. Przywołują Rosję, Petersburg, kibitki i dekabrystów, ale w gruncie rzeczy elementy tamtej rzeczywistości pobrzmiewają wciąż niepokojąco w teraźniejszości. Jeden z nich, może najważniejszy, dotyczy kwestii potęgi miasta. Co decyduje o jego autentycznej wielkości? Wyniosłe pomniki wyniosłej władzy, czy może tak jak nam się marzy, ważny artystycznie teatr publiczny, dzięki któremu można doświadczać społecznej przemiany. Jest z nami dziś Mariusz Kilian. Zgodnie z naszymi marzeniami, z których wciąż nie rezygnujemy, odbywałyby się teraz czternastogodzinne dziady w całości, a Mariusz wystąpiłby w roli guślarza. Wprowadziłby nas w rytualny obrzęd, by potem w części trzeciej przemienić się w księdza Piotra. Dlatego nie wyobrażamy sobie, że dzisiejszy DZIADÓW części trzeciej ustęp rozpoczynałby się bez guślarzowego przywołania wszystkich nas na spotkanie wokół dziadów. Dzisiejszy ustęp bowiem nie jest dla nas wyłącznie spektaklem. To nasze wielkie, wspólnotowe, teatralne święto i spotkanie. Taki teatralny obrzęd egzorcyzmowania poprzez mickiewiczowskie dziady naszej lokalnej i globalnej sytuacji. A ponieważ zorganizowany jest przez oddolny ruch wrocławian, widzów, aktorów i twórców poza macierzystą instytucją, uważam, że śmiało możemy na ten czas ogłosić we Wrocławiu teatrokrację.
Guślarzu, rozpocznij proszę nasze wspólnotowe dziady.
Szanowni Państwo, zanim rozpocznę swoje gusła, pozwólcie, że eh, powitam i podziękuję moim przyjaciołom, kolegom, aktorom Teatru Polskiego, którzy przyjechali tutaj w to święto z różnych stron. Chciałem powitać Anię Ilczuk, Martę Ziębę, Rafała Kronebergera, Darka Maja, Igora Kujawskiego, Jakuba Giela, Marcina Pępusia, Andrzeja Kłaka, oczywiście Bartka Porczyka, naszego dziadowego Konrada i kiedyś małą dziewczynkę, Julkę, a teraz Julię Leszkiewicz, która jest z nami dzisiaj i rozwinęła się, tak jak dziady, dojrzałe. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, z czujnym słuchem, bacznym okiem, spieszmy się w tajnym obrzędzie, cichym pieniem, wolnym krokiem, wszak nie nucim po kolędzie, nucimy piosnkę żałoby, nie do dworu z nowym rokiem, ze łzami idziemy na groby. Śpieszmy cicho i powoli, poza cerkwią, poza dworem, bo ksiądz gusłów nie dozwoli. Pan się zbudzi nocnym chorem. Martwi tylko wedle woli spieszą, gdzie ich guślarz woła. Żywi są na pańskiej roli. Cmentarz pod wodzą kościoła. Kto wspominasz dawne chwile, komu się o przyszłych marzy, idź ze świata ku mogile, idź od mędrców do guślarzy. Mrok tajemnic nas otacza, pieśń i wiara przewodniczy. Dalej z nami, kto rozpacza, kto wspomina i kto życzy.